Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj widzimy się e, z magazynem LEGO Star Wars i jest to numer e, siódmy na ten rok. Dzisiaj wyjątkowo zaczynamy od prezentów, mianowicie tak się prezentuje karta limitowana e, Luke Skywalker kontra Darth Vader z serii trzeciej, e, właśnie z kart LEGO Star Wars. No a tak się prezentuje X-Wing, znaczy E-Wing, <laughs> przepraszam, X-Wing, E-Wing, który znajdziecie na moim Vinted, ponieważ mi on nie jest potrzebny, ja mam go w sensie troszeczkę w innej wersji, ale jak mówię, nie jest mi on potrzebny, dlatego znajdziecie go na moim Vinted, Vinted link w opisie. E, na okładce mamy R dwa D dwa i C trzy P O. Dalej mamy Disney, Magiczna Księga, pokaz fontann. E, no a tutaj mamy spis treści. No i zaczyna się komiks. O, zobaczcie, tutaj yy, nowy, to w ogóle nie jest strona, to jest tutaj, uwaga, bezpłatny komiks. Czyli tutaj mamy troszeczkę informacji o nowych bohaterach oraz komiks z nowej serii LEGO to Dreams. Yy, no spoko, że jest takie coś, bardzo fajne, że, że takie coś tutaj dodali. To jeszcze na końcu taki jakby plakat. No bardzo fajne to jest, serio. Mega spoko, że, że takie coś, coś tutaj dali. E, no ale wracając tutaj, no to tutaj mamy końcóweczkę już naszego komiksu, jakieś tutaj już zadania pierwsze. E, no i wiecie, ten koniec tego komiksu tutaj. Na pierwszym plakacie mamy y, Palpatina, szturmowców, y, tutaj pewnie będzie Vader, a jednak nie ma, to po prostu pisze Imperium. A tutaj mamy no flotę. Mamy te statki, tu na przykład jest ten dzisiejszy E-Wing. Także tutaj mamy troszeczkę o statkach. Nowy numer magazynu LEGO Jurassic World już jest w sprzedaży. Jakieś zadania. Jak złożyć naszego E-Winga. Oraz komiks o właśnie tym E-Wingu. Archiwa Jedi. Tu mamy jakieś te, jak to pisze, stwory, galaktyki. E, prace, czyli poczta. No i już dwudziestego dziewiątego czerwca pojawi się nowy magazyn e, z minifigurką Szturmowiec Zwiadowca. Bardzo fajnie, ponieważ ja posiadam takich już dwa, także kolekcja się tutaj powiększy.
Jako komiks, jak widzicie, mamy komiks znowu z sequelów, także bardzo fajnie. Plakaty też są z sequelów, także też mega fajnie. E, nawet na okładce jest Kylo Ren, więc mega spoko. No i e, nowy numer e, Dinozaury od szóstego czerwca w sprzedaży. No i ten e, był wczoraj na kanale, także e, nowy numer magazynu Lego Ninjago Legacy. No dobrze, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dzisiaj troszeczkę taki mega szybki filmik. Ja aktualnie składam nowy zestaw z Lego Ninjago Dragons Rising. Także szykujcie się na recenzję. No i widzimy się niedługo. Pa!